Cześć, siemanko, witam Was na kanale Rybnięci po miesięcznej przerwie. Kto śledzi mojego Facebooka, to wie, że tam pisałem o problemach z kamerą. No niestety posiadam jedną kamerę, uszkodziła mi się karta pamięci, jeszcze takie pomniejsze problemy. No ale co, po miesiącu wracam do nagrywania. Mamy dzisiaj sobotę. Uznałem, że na spokojnie wyskoczę na 3 godziny z Method Feederem, ale dość nietypowo, bo latem nigdy nie łowię właśnie tutaj, na tej rzece. Jestem na rzece Wiśle w miejscowości Strumień. No, nagrywałem tu sporo filmów właśnie w zimie, późną jesienią, ale rzadko tutaj jeżdżę, praktycznie nigdy. W lecie wybieram zawsze zbiorniki czy jezioro. Ale co, dzisiaj mam 3 godziny, uznałem, że zobaczę, co można złowić na metodę w rzece w lecie. Praktycznie już mamy początek czerwca. No i co, ja szybko się rozwijam, rozkładam sprzęcior. Jeśli filmik Wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, a ja działam. Tak, widzę, że rzeka jest fajna, spokojna. No nie ciągnie za bardzo. Myślę, że 30-gramowe podajniki do metody wystarczą. Rozwijam sprzęcior i zobaczymy, czy to w ogóle miało sens wybrać się tutaj, tym bardziej na metodę. Dzisiaj nie nastawiam się na jakieś duże ryby. Chciałbym się po prostu pobawić i złowić cokolwiek. Dobra, jeden kij przygotowany. Szykujemy powoli drugi, ale przygotuję sobie już miks do metody. I od razu Wam mówię, jednej rzeczy nie przewidziałem, że mamy już czerwiec i jest tu pełno komarów, a ja wziąłem krótkie spodenki. No nic, będę musiał jakoś sobie tu poradzić. Miks praktycznie to co zawsze, Propellet Dark z Osmo. Najpierw go namoczę, a później dodam sypkiego miksu. Zresztą zaraz Wam to pokażę.
Tak, podtrzymam go w wodzie troszkę dłużej. Jednak to jest rzeka, chciałbym, żeby to jednak było mocno klejące. Przeważnie moczę pelet 30 sekund. Teraz podtrzymam koło minuty. No i druga część przygotowania miksu. Mix Pro z Osmo wlatuje do peletu. I to jest wszystko. Tak zawsze łowię, tak to mi się sprawdza. I zobaczymy, co będzie dzisiaj. Ok. Nie przedłużając, zestawik wygląda tak. No i rzucamy. Bałem się troszkę o te podajniki 30-gramowe, ale jest ok. Praktycznie rzeka jest stojąca. To znaczy wiadomo, no nie stoi całkowicie, ale 30 wystarcza. Dobra, pierwsze koty za płoty. Mały krąpik. Nie, mały leszczyk. No niewielki. <clears throat> Na czosnkowego dumbbellsika z Osmo. Ale dobra, jest rybka. Szczytówki co jakiś czas drgają. Mam nadzieję, że się pobawię. Dzisiaj nie chodzi o wielkość. A rybka leci do wody.
No i co, kolejny leszczyk, troszkę większy, także idziemy w górę. Dobrze. Ale fajnie, szczytóweczka się rusza. Sobota, piękna pogoda. Godzina przed 8. I coś tam bierze. Tak, dzisiaj też odgrzebałem z szafy moją starą wędkę, starego federa, którego już naprawdę dawno nie używałem. Jest to Delfin Anubis. Nie wiem, czy to tu widać. Fajna wędeczka 3,60 do 100 gram. Dawno jej nie używałem, mówię, wyciągnę, zobaczę, jak się sprawuje. Całkiem przyjemna, budżetowa wędeczka. Do 200 zł chyba ona kosztowała. I sprawdza się. Tak, dzisiaj mamy sobotę. Dzisiaj bez wielkich oczekiwań. Przyjechałem sobie na 3 godzinki. Tak naprawdę pobawić się. No bo nie liczę tutaj na jakieś wielkie ryby. Chodziło o fajne spędzenie czasu, zarzucenie wędek. I nagrywam to dzisiaj i prawdopodobnie dzisiaj wrzucę ten filmik, bo tak jak wspominałem, była spora przerwa, problemy techniczne, też troszkę mniej czasu. Ale branie! Dobra. <laughs> Muszę tutaj patrzeć na te szczytówy, bo już pięknie naginało. Ale kontynuując, mało czasu plus te problemy techniczne, no miesiąc był przerwy, ale już powoli będę wracał do regularnego nagrywania. No i co, dzisiaj sobota, dzisiaj chill out nad wodą, ale jutro z rana znowu jadę. Zobaczymy, prawdopodobnie jakiś zbiornik PZW. No i mam nadzieję, że tam uda już połowić się na grubo. Zobaczymy.
Brania są dosyć regularne, no ale sami widzicie, nie są to giganty. Nie są to te piękne zimowe płocie czy karasie, które tu łowiłem chyba już nawet w styczniu, w lutym. No na razie sama drobnica, ale jest zabawa i czekam na coś większego. Może tym razem największa rybka. No, ten zdecydowanie największy. Dzisiaj same leszcze. I fajnie zaczęły brać na tego gosta. Taka kulka o takim zapachu, znaczy się dumbbells, <clears throat> o zapachu czosnku. Do wody i łowimy dalej. No i tak, mamy już koło godziny 9. Brania troszkę ustały. Co jakiś czas szczytówka zadrga, ale już od 15 minut czekam na branie. No i co, jeszcze z pół godzinki, 40 minut zwijam do domu. Szybki wypad nad wodę. Jutro niedziela. Myślę, gdzie pojadę. Wstaję rano i ruszam. Prawdopodobnie jakieś PZW. Ale z dzisiejszego dnia jestem zadowolony. Nie było dużo tych ryb, ale troszkę się pobawiłem, o to chodziło. Tak jak wspominałem, dawno nie było filmu. Miałem też mniej czasu. Jestem nad wodą, to jest najważniejsze. Mam nadzieję, że jeszcze uda się złowić przynajmniej jedną czy dwie ryby. Zobaczymy. O, Oj, takie niespodzianki to ja lubię. Nieduża rybka, ale mały karpik, już wam go pokazuję. Zobaczcie, dla odmiany. Taki maluszek. Ale cieszy. Pełnołuski, ładny karpik. Oczywiście leci do wody. Na dziś to wszystko. Lecę do domu. No sami widzieliście, szału nie było. Kilka rybek udało się złowić. Do tego bonusik w postaci karpia. Całkiem spoko. Dzisiaj na totalnym luzie. Jutro przygotuję się troszkę lepiej. Wybiorę jakąś ciekawą, fajną wodę i spróbujemy coś połowić. No i co, jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba. Wracam po tej krótkiej przerwie. Tak naprawdę to był tylko miesiąc. No i co? I zapraszam na kolejne filmy. Na razie.